Pierwszym naszym okresie współpracy to było 4 czy 5 tygodni, było 19 tysięcy złotych na czysto, co było dla mnie dużym zaskoczeniem, ale faktycznie realne mieć te 19 tysięcy dodatkowej gotówki. Później jak już wyjęłam te pieniądze, to było coś.
I to był automat. Puściłyśmy reklamę.
I to był automat, tak. I zrobiliśmy znowu ponad 20 tysięcy na przedsprzedaży, ale nie pamiętam teraz, ile dokładnie zrobiliśmy.
Jak sprawdzałam, to nie wiem, czy nie 24-26 tysięcy.
Tak, mieliśmy bardzo dobre wyniki. Mogę powiedzieć, że dzięki temu spłaciłam sobie kilka jakichś tam zadłużeń, które miałam i tak dalej, więc to mi tak ułatwiło życie. Wzięłam mamę, zawsze chciałam wziąć mamę na zakupy, powiedzieć, wiesz co, kup sobie co chcesz i w ogóle. I w listopadzie mi się to udało zrobić, więc było takie super, super, super. Ale byłyście turbo dostępne, bo wiedziałyście, że mi zależy. Pełna opieka i kompleksowość. Uważam, to jest po prostu usługa premium u ciebie. Zaopiekowanie właśnie. Tutaj dostałam 100% pomocy. Mimo że przyszłam z gotowym produktem, to nie wiedziałam, jak go ubrać, jak go sprzedać, czyli to jest to, co jest najważniejsze w całym tym procesie. Tak, mamy dwa kursy. Pierwszy kurs to był moje takie oczko, mój pierwszy produkt, którego się nie mogłam doczekać i to był i jest kurs Sensual Dance, tańca zmysłowego, kobiecego, połączony z takim troszeczkę mentoringiem dla kobiet, aby poczuły się pewnie siebie w swoim ciele. A drugi kurs to ten, który w tym roku 2025 zrobiłyśmy, no i to jest kurs Królowa Parkietu, ekspresowy kurs tańca z różnymi stylami tańca, latino, R&B, hip-hop, house, aby kobiety poczuły się pewniej na parkiecie.
I te kursy, gwoli ścisłości, sprzedajesz na automacie.
Jest.
Ashaki, cześć, witam Cię po raz kolejny. Witam, witam.
Cześć, siemanko.
Cześć, od naszej rozmowy już chyba minął, kurczę, prawie ponad rok.
Tak, zgadza się.
Dla osób, które Cię widzą po raz pierwszy raz, po raz pierwszy u mnie na kanale, powiedz, czym się zajmujesz i gdzie mnie znalazłaś?
Cześć, jestem Ashaki. Czym się zajmuję? Generalnie jestem tancerką, mam swoją agencję artystyczną. Tam się spełniam w pokazach tanecznych i artystycznych. Jest to branża eventowa, a mój drugi biznes, który razem zbudowałyśmy, to właśnie kursy tańca, kursy pewności siebie, kursy dla kobiet. No i to są dwa kursy. No i mam nadzieję, że nasza współpraca będzie dalej prężnie szła i że w przyszłym roku będzie trzeci kurs. Także to są te dwie rzeczy.
Powiesz, jakie są kursy?
Tak, mamy dwa kursy. Pierwszy kurs to był moje takie oczko, mój pierwszy produkt, którego się nie mogłam doczekać i to był i jest kurs Sensual Dance, tańca zmysłowego, kobiecego, połączony z takim troszeczkę mentoringiem dla kobiet, aby poczuły się pewnie siebie w swoim ciele. A drugi kurs to ten, który w tym roku 2025 zrobiłyśmy, no i to jest kurs Królowa Parkietu, ekspresowy kurs tańca z różnymi stylami tańca, latino, R&B, hip-hop, house, aby kobiety poczuły się pewniej na parkiecie.
I te kursy, gwoli ścisłości, sprzedajesz na automacie.
Jest. Mam takie szczęście, że Ciebie spotkałam. <laughs> W zasadzie miałyśmy, w zasadzie to ja nie wiem do końca, jak my się spotkałyśmy, ale jakoś na Instagramie, przez internet. No i myślę, że później zaraz opowiem tą historię, ale no spotkałyśmy się przez internet, robiłyśmy pierwszy wywiad i jakoś była chemia i działamy.
Działamy. Przeprowadź mnie przez liczby. Jaki sukces zauważyłaś, gdy zaczęłaś współpracę ze mną?
Mhm. Przede wszystkim nie wiem, czy chcesz mnie o to zapytać, ale może powiem może, jak się zaczęła nasza współpraca, bo chcę też powiedzieć ludziom o tym, że tych kursów, robienia kursów jest bardzo dużo na rynku. No i najpierw nie trafiłam na ciebie, tylko trafiłam na kogoś innego, kto mega super się promuje w internecie i tak dalej. I chcę powiedzieć, że chciałabym, żeby ten przekaz tutaj, nasz wywiad naprawdę posłużył ludziom, którzy stoją przed takim wyborem, więc chcę powiedzieć, że no, zawiodłam się mega na tamtym kursie i nie było efektów, no ale też w ogóle kurs mi nie odpowiadał, to też jest moje prywatne zdanie, a tutaj dostałam 100% pomocy. Mimo że przyszłam z gotowym produktem, to nie wiedziałam, jak go ubrać, jak go sprzedać, czyli to jest to, co jest najważniejsze w całym tym procesie, o czym też mówię ludziom, którzy do mnie piszą, którzy pytają właśnie, jak wygląda proces tego zrobienia, no to wiadomo, wszyscy lubimy kreować, większość z nas lubi kreować coś swojego, natomiast później ten etap sprzedaży jest trudniejszy i właśnie u Ciebie to się wydarzyło i masz mega team. No o tym pewnie potem jeszcze pogadamy. Natomiast mogę już powiedzieć Wam, że w pierwszym naszym okresie współpracy, to było 4 czy 5 tygodni, było 19 tysięcy złotych na czysto, co było dla mnie dużym zaskoczeniem. Jakby wierzyłam w to, więc miałam to gdzieś z tyłu w głowie, że to będzie boom, ale faktycznie realne mieć te 19 tysięcy dodatkowej gotówki, później jak już wyjęłam te pieniądze, to było coś.
I to był automat. Puściłyśmy reklamę.
I to był automat, tak. To były właśnie reklamy dzięki Wam ustawione pod Waszym wszystko nadzorem, czego nie miałam właśnie wcześniej, więc to było dla mnie mega podanie ręki mi pomocnej.
Powiedz mi, jakie były twoje największe wyzwania przed rozpoczęciem współpracy z nami? Bo mówisz, że tam jakaś inna współpraca nie do końca ci opowiadała.
Mhm.
Jakie były takie realne różnice między jakimiś wcześniejszymi współpracami, a tą u nas, co doprowadziła do tych wyników?
Tak, chciałabym powiedzieć o czymś kluczowym, ponieważ Wy realnie, naprawdę, ty i twój team, bo nie mogę powiedzieć, bo Martyna bardzo dużo mi pomogła, więc pozdrawiam Martynę. Ty i twój wykwalifikowany team, i to już jest pierwsza różnica, bardzo zauważalna między waszym kursem a innymi kursami. Byłyście po prostu dostępne. Wiadomo, że nie jesteście 24 godziny na dobę, chociaż czasami wydaje mi się, że tak, ale nie będę, <laughs> nie mogę tego powiedzieć tutaj, bo to nie jest, <laughs> chcemy, żeby było inaczej, ale byłyście turbo dostępne, bo wiedziałyście, że mi zależy.
Oj, prawie tak chyba.
Myślę, że to też jest takie coś, że ta symbioza energii, o czym później powiem. Przepraszam, mój piesek tutaj. Lazy, spokój. Także tutaj nie ma żadnej obróbki, to jest prawdziwe życie tutaj <laughs> w tym wywiadzie. Faktycznie prawdziwa pomoc w tych reklamach, odpowiadanie na pytania, indywidualizm, czyli podchodzenie do każdego indywidualnie i do jego spraw, rozwiązywanie sytuacji różnych, a nie pozostawianiu sobie. Ale co chcę jeszcze powiedzieć, to jest to, że jeżeli jesteś w tym kursie lub przymierzysz się do tego kursu, to twoje zadanie, drogi nowy uczestniku, jest pytać dziewczyny o to, a nie czekać po prostu, aż sam na to wpadniesz albo coś. Właśnie to też o tym chciałabym powiedzieć na końcu. Nie wiem, czy będzie takie pytanie, ale sama powiem, co uważam, że jest ważne w tworzeniu tego kursu. Natomiast ja ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że pełna opieka i kompleksowość. Uważam, to jest po prostu usługa premium u ciebie. Zaopiekowanie właśnie.
To dokładnie ci zrobiłyśmy. Było wszystko od strony,
Tak. Landing page, pomoc w ułożeniu tych, jak to ma być po kolei, ustawienie reklam, tak? I
wybór ceny i strategii, bo tam też się zastanawiałyśmy.
tak, jak też schemat reklamy, jak powinna być reklama, która faktycznie jest catchy, która sprzedaje, no bo to, co my chcemy pokazać początkowo jako nowi kursanci, niekoniecznie jest sprzedawalną reklamą, więc to jest bardzo dużo, bardzo dużo. No w ogóle cała pomoc później również na grupie facebookowej można się wymieniać, jak ktoś ma taką potrzebę, aby pogadać z ludźmi, no to fajny feedback tam ma, więc
Co według Ciebie było taką jedną lub dwoma rzeczami, kluczowymi, które najbardziej Ci pomogły dojść do tych początkowych 5 tygodniach 19 tysięcy na czysto na automacie?
Moim zdaniem to jest kontakt z tobą jako osobą realnie. Czasem jak do mnie piszą ludzie, żeby zapytać się właśnie o współpracę z tobą, to bardzo to wymieniam i często im mówię, decydujcie się, bo nie wiadomo, jak długo będzie to możliwe, bo przecież nie rozdwoisz się, nie rozstroisz, nie i tak dalej w końcu, ale mówię, na innych kursach od tych coachy i tak dalej, nie masz możliwości prawdziwego kontaktu face to face z kimś, kto naprawdę jest głową tego. I właśnie to wszystkim mówię, że póki jest taka możliwość, bo wiem, że to do końca życia nie ma takiej możliwości, żebyś mogła odpowiedzieć wszystkim, ale dopóki jest taka możliwość, bierzcie, bo to jest po prostu złoto. I ta konsultacja z tobą jest po prostu moim zdaniem najwyższą wartością tego całego kursu.
Powiedz nam, co się później wydarzyło, czyli pierwsze 5 tygodni, boom, 19 tysięcy na czysto, automat. Co się dalej wydarzyło, bo było kilka następnych sukcesów.
Tak, mieliśmy bardzo dobre wyniki. Mogę powiedzieć, że dzięki temu spłaciłam sobie kilka jakichś tam zadłużeń, które miałam i tak dalej, więc to mi tak ułatwiło życie. Wzięłam mamę, zawsze chciałam wziąć mamę na zakupy i powiedzieć, wiesz co, kup sobie co chcesz i w ogóle. I w listopadzie mi się to udało zrobić, więc było takie super, super, super. Pieniądze, które zarabiała agencja, mogłam sobie wydawać w ogóle w inny sposób, a nie dzielić tych pieniędzy na wszystko, więc no w ogóle ułatwiło to życie, więc to chciałam, żeby tutaj dzisiaj zabrzmiało. Później już byłam w fazie działania, więc bardzo chciałam zrobić drugi kurs, bo poczułam, że może być taka potrzeba na rynku właśnie takiego kursu dla wszystkich tańca i ekspresowego i tak dalej. I stwierdziłam, że zrobimy przedsprzedaż. I udało mi się z twoim teamem właśnie zrobiliśmy, już wtedy trochę załapałam też bardziej, co ma tam być i tak dalej, więc te teksty wszystko łatwiej i fajnie poszło. I zrobiliśmy przedsprzedaż kursów w trakcie jego tworzenia. Czyli zaczęliśmy zarabiać, zanim produkt był na rynku. Ważne jest też, żeby gdzieś tam, jeżeli ktoś to planuje, żeby zapytać się ludzi, zapytać się w kółko ludzi, czy taki produkt ma sens. No i ja też to zrobiłam, zrobiłam ankiety, popytałam ludzi, zapytałam znajomych na swoim Instagramie i tak dalej. I zaczęliśmy sprzedaż, znowu puściliśmy reklamy na przedsprzedaż, poinformowaliśmy ludzi, że jest to przedsprzedaż, że muszą poczekać, że jest taniej i tak dalej. I zrobiliśmy znowu ponad 20 tysięcy na przedsprzedaży, ale nie pamiętam teraz, ile dokładnie zrobiliśmy, ale no zrobiliśmy ponad 20 tysięcy.
Jak sprawdzałam, to nie wiem, czy nie 24, 26 tysięcy, jakieś 6,
Mi się wydaje, że 20 i tam kilka zrobił kurs Sensual Dance, bo myśmy też, bo były walentynki.
a może.
Nawet nie wiem, czy to nie było tak, że cały czas puszczali, po prostu zrobiliśmy taki miks, ponieważ były walentynki i kurs Sensual Dance też tam się trochę sprzedał, więc finalnie w końcu zrobiłam jakieś 24 czy 26 na dwóch kursach w tym okresie, gdzie pamiętajcie, że grudzień zawsze jest troszeczkę różny, no bo wszyscy sobie kupują prezenty i tak dalej, potem początek stycznia jeszcze nie mam kasy, więc gdzieś od połowy stycznia w półtora miesiąca czy w dwa zrobiliśmy super ekstra wynik. No. Tak.
I też automat.
Tak. Reklamy i no i po prostu reklamy, no i to obu kursów, także nieźle tam namieszaliśmy.
Powiedz mi, oprócz tych pieniędzy, które zarobiłaś, co jest przesuper, odkąd weszłaś z nami w ten świat online, bo zobaczyłaś, jakie są możliwości w marketingu online, jak zmieniło się twoje życie poza tymi pieniędzmi?
Mhm. Oczywiście zmiana życia jest ewidentna, adekwatna, ponieważ pieniądze dają nam możliwości, więc nie będziemy tutaj gadać. Fajnie jest to, że właśnie pytasz o liczby i tak dalej, bo te liczby każdy z nas może sobie teraz pomyśleć, co bym zrobił z tymi 16 dodatkowymi tysiącami, tak? Albo nawet jest to 10 tysięcy. 10 tysięcy, pomyśl sobie, że masz dodatkowe 10 tysięcy miesięcznie i jak dużo drzwi się otwiera i jak twoja głowa zaczyna myśleć inaczej, bo właśnie wszystkie, akurat jestem człowiekiem marzeń i wizji, więc mam bardzo dużo wizji i marzeń, ale teraz one się stały bardziej realne i je faktycznie je realizuję i już mam oczywiście wielkie plany, żeby agencyjne pieniądze gdzieś tam cały czas były wokół agencji i rozbudowujemy tą firmę wtedy tam, więc cieszę się, dzisiaj mam taką super energię, bo też za chwilę mam telefon w sprawie agencji za godzinę i mówię, dokupię kostiumów, już niech te pieniądze tam wirują i rośnie, a tutaj sobie żyję swoim życiem z kursami, więc no, to niesamowite daje perspektywy. To chcę powiedzieć. Jeżeli ktoś nie ma, może tak, należy zostawię to, po prostu daje możliwości, perspektywy i moje życie się zmieniło pod tym kątem, że wiem, że więcej rzeczy jest możliwe. Wiedziałam to zawsze, ale teraz są jeszcze do tego pieniądze i faktycznie realizuję więcej.
Bo de facto stworzyłaś drugą linię biznesu, drugą linię zarobków.
Tak, totalnie. No, uważam to totalnie za biznes, wszystkim o tym mówię, że to jest drugi biznes, uważam, że to jest warte uwagi. No i co, no naprawdę na pewno planuję w przeciągu 1,5 roku na spokojnie zrobić jeszcze jeden kurs. Chcę się dokształcić jeszcze do tego, co tam powiem i właśnie tą ofertę high ticket, o której rozmawiamy, ale na spokojnie, <laughs> na spokojnie, bo też dużo się dzieje.
No, tak.
Myślę, że ty jesteś o tyle ciekawym przypadkiem, bo dużo osób zakłada, że ten biznes online jakby muszą zostawić to, co lubią robić, albo to, co robią i od razu iść w biznes online. A ty, ponieważ kochasz robić to, co robisz, jesteś tancerką, macie agencję taneczną, no przepięknie to u was wszystko wygląda, więc oczywiście nie chciałabyś tego zostawiać.
Tak. Nie, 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 nie.
Dodatkowe pieniądze zawsze się przydadzą, prawda?
Tak, ale chcę też powiedzieć, że traktuję ten biznes drugi jako bardzo ważny i podchodzę do niego poważnie. Co prawda wiem, że mam jakieś problemy z niektórymi rzeczami ze zrozumieniem pewnych rzeczy, no ale właśnie dzięki temu, że tak, dlatego dzisiaj cieszę się, że ciebie mam i że masz taki ekstra team wykwalifikowany, bo to jest na wagę złota i w wielu kursach mentoringowych ludzie, które kupicie, nie będzie teamu, który jest tak wykwalifikowany.
Dlatego tu jesteśmy.
Nie wiem, wrzuć gdzieś mojego Insta, żebyście napisali do mnie, jeżeli macie jakieś wątpliwości czy pytania, bo jest sporo różnych reklam na rynku i ja się nacięłam i dlatego o tym kurde mówię. Więc jakby co, piszcie do mnie po prostu z zapytaniem.
Więc tak reasumując, co byś powiedziała osobie, która myśli o współpracy z nami, która właśnie ogląda ten film?
Jeżeli chcesz zarabiać więcej i chcesz zarabiać z produktów cyfrowych, to jesteś w dobrym miejscu i wybierz Julię. I mówię to, nikt mi za to nie zapłacił, po prostu mówię to, bo mam swoją misję. Ja mam swoją misję w życiu, jeżeli nawet zerkniesz, wygooglujesz sobie, że ja pomagam kobietom. Chcę, żeby czuły się lepiej, chcę, żeby miały zmiany w życiu, bo mi taniec zmienił życie. Pierwszy raz dzięki agencji, a teraz drugi raz zmienia mi życie dzięki wam i dzięki kursowi, tak, online. Więc moja misja zmienia mi życie, więc wy też po prostu, jeżeli macie swoją misję i nie jesteście pewni, to róbcie to z Julią, bo to jest osoba, która wam pomoże na 100%. Jeżeli chcecie zarabiać z tego, będziecie z tego zarabiać. Tylko wiara w siebie i robicie wszystko według instruktażu, co wam mówią.
Powiedz mi, gdzie ludzie mogą dowiedzieć się o tobie więcej?
Zapraszam, kochani, na mojego Insta, który na przykład będzie tutaj, albo tutaj, albo gdzieś tam jest. Ashaki Official. Tam możecie zobaczyć mnie troszeczkę bliżej. A od niedawna też mam swojego YouTube'a i też zamierzam zrobić filmik na temat, jak przygotować się też mentalnie do zrobienia takiego kursu i na pewno też powiem o współpracy z Julią. Na pewno będzie na ten temat wkrótce odcinek, Więc to jest taki mój YouTube biznesowy, który chciałabym, żeby dał ludziom energię, motywację, szczególnie kobietom, więc tam możecie mnie znaleźć, a jak mnie wygooglujecie, to też mnie jakoś znajdziecie. <laughs>
Ashaki, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję również Tobie na maksa i dziękuję za wszystko, co robisz dla ludzi. Mam nadzieję, że będziesz mogła pomóc jeszcze mnóstwo, szczególnie kobietom, bo ja kocham kobiety. W sensie, dobra, nieważne, <laughs> wiecie, o co chodzi.
Wiem, o co chodzi. Ashaki, dziękuję bardzo.
No, nie miało tak być. Pa, pa, dzięki bardzo za rozmowę.
Pa.
Trzymaj się, pa.